Jedziemy windą Lift Service na ulicy Zygmunta Kaczkowskiego sześć C. Mamy tutaj y, nową windę Lift Service zero zero. Nie wiem, o co chodzi, ale zobaczcie sami. Taka sama winda jak na Mariackiej. Dobra. Już po gongu mogę stwierdzić, mamy tutaj wentylator. Dobra. trzy. Co to było? Jedzie. P. Rok budowy dwa tysiące dwudziesty. Instrukcja.
Piętro trzecie.
Dojeżdżamy. Ok. Zero. Jedziemy. P i zero zero. Nie wiem, jak ta winda dojeżdża.
Piętro zero, zero. Wyjście z budynku.
Co to kurwa jest? Dobra. zero zero? Dzięki za oglądanie. <laughs> Serio, wystraszyłem się tej windy, kurde, jak ona szarpła i nie pojechała. Ale okej. Dobra. Dzięki za oglądanie.